Witajcie! Dzisiaj zrobimy sobie proste żeberka na kapuście. Będzie smacznie, a jest co robić. Zaczynamy. A potrzebujesz żeberka, boczek wędzony, kapustę kiszoną, grzyby suszone, czosnek, cebulę, smalec lub olej, miód, ziemniaki, sól, pieprz, oregano, wawrzyn i ziele angielskie. Najpierw namocz grzyby, co jakiś czas wymień im wodę. Teraz pokrój żeberka, tak na jedną, dwie kostki, jak wolisz. Obsyp je solą. Następnie pieprzem. Ugnieć, obróć i to samo na drugiej stronie. Teraz pokrój boczek w takie paski, jak widzisz. Cebulę pokrój w pióra. Posiekaj czosnek, ja kroję niezbyt drobno. Kapustę odciśnij, jak chcesz to opłukaj i posiekaj ją nieco. Podobnie grzyby, odsącz i rozdrobnij trochę. Rozgrzej na patelni smalec albo olej jak chcesz. I obsmaż te żeberka. I zabieraj. Wrzuć boczek i niech się trochę podsmaży. I dodaj do niego cebulę.
Po jakimś czasie grzyby i czosnek. I wrzuć kapustę. Dodaj pieprz, oregano, wawrzyn z zielem i miód. Dobrze wymieszaj. Dolej trochę wywaru po grzybach. Grzej to jeszcze chwilę i zabieraj. W naczyniu żaroodpornym na dole ułóż tą kapustę. Zostaw nieco na samą górę. Ugnieś trochę i wyłóż te żeberka. Na wierzch wyrzuć resztę tej kapusty. Rozprowadź przyklep i przykryj. I wrzuć do piekarnika na jakieś 170 stopni, grzanie góra-dół, na jakieś 1,5 godziny. Pół godziny przed końcem odkryj. Jak Ci się podoba to, co robię i chcesz mnie wesprzeć, to możesz mi postawić wirtualną kawę. Link w opisie. W tym czasie obierz i ugotuj kartofle. I masz, o bulwa, jakie fajne zrobiliśmy. Takie proste i takie zacne. Kwasowość kapusty łączy się ze słodkością miodu. Mięso odchodzi od kości perfekcyjnie. I jeszcze ziemniaki. I na dodatek o grzybach jeszcze nie wspominałem. Idź i zrób, bo warto. Porządne, rozgrzewające jadło. Polub to wideo i zasubskrybuj ten kanał, jeśli tego nie robisz. Postaw mi wirtualną kawę, jeśli ci się podobało. Link masz w opisie. I do następnego, hej!